Cześć, witajcie widzowie w dzisiejszym odcinku, w którym będę grał w now na nowym trybie, czyli w grze rankingowej. Mm, Zapraszam do, na Discorda, link w opisie, zostawcie lajka, suba, dzwonek i polecam wbijać na moje live. Często robię losowania na moim Discordzie, więc ym, fajnie by było, jakby ktoś, y, jakbyś wbił. Dobra, ja teraz już włączam grę sobie rankingową. No i co? Ja grałem tylko dwie rundy w grze rankingowej, jakby ktoś chciał wiedzieć. Więc na razie jakby mam tylko srebro jeden, siedemdziesiąt dziewięć procent. Jakby ktoś chciał wiedzieć ogólnie. Lecimy. Okej, widzowie. Mm, w ogóle tak y, powiem, że w tym, y, w tym, w tej grze może wbiję level setny. Choć w tym sezonie dosyć mało grałem, ale może wbiję level setny, bo mam na razie dziewięćdziesiąty piąty. Może jakimś cudem pięć y, razy y, ten, pięć leveli dam, ra dam radę zdobyć. Ale zobaczymy. Oczywiście nie mam pojęcia, jak to będzie. Ja lecę na rynek. Dobra, wyląduję sobie gdzieś tutaj może. Na tej wieżyczce. Pyk, leży. Strzelba jakaś. Amunicja, dobra. Skrzyneczka, strzelba, leczonko bierzemy. Siup. Dobra, jest dobrze. Mm, lepsza strzelba. Siup, potkę wypiję. Biorę tutaj jakieś resztki po tamtym graczu. Siup, szybciutko. Pyk, buduje się. Dojeżdżamy tego gracza. To nie gdzie on jest. Gdzie on może być?
O kurde. Nie no. Obaj się zabiliśmy, super. Dobra, lecimy kolejną rundę. W tej mi nie poszło, bo może mi pójdzie w następnej. Mam nadzieję przynajmniej, bo chciałbym, żeby mi dobrze poszło. Ale kurczę, się obaj zabiliśmy. Klawisze mi się pomyliły. Troszeczkę. No dobra, trudno. Okej, widzowie, znowu lecę na rynek. Ja tam lubię latać ogólnie. Szkoda, że zająłem sześćdziesiąte ósme miejsce w tamtej rundzie. No ale co mogę poradzić? Tak wyszło, że się obaj zabiliśmy. Fortnite musi to zmienić, że się, że można w dwójkę się zabić. No ale cóż, co poradzę. Okej, zadaj przeciwnikom obrażenia ze strzelb lub przy użyciu broni wybuchowych. Okej, łatwo. sto H P co na pewno strzelbą zadam. Co najmniej sto. Kilka graczy leci. Ja chyba będę sobie przejmował... Albo nie wiem. Nie wiem jeszcze, gdzie wyląduję. Ty, wypad. Już. Pistolet. Macy. Bierzemy strzelbę. Plesze. No, łatwo. Ty, co to jest? Ej, złoty karabin szturmowy mam. Gościu, co ma? Nie wiem, ale dobra. Już najpierw małe potki. Dobra, co by tu wziąć? No dobra, wezmę tak jak mam na razie. Wszyściutko. Tu rozwalamy. Dobra. Okej. Nie było źle. Było ciekawie.
Dobra, ulepszam sobie co mi ten. Nie wiem, po co marnuję kasę, ale już wszystko jedno. Lubię czasem wydawać sobie kasę. No dobra. Mm. Teraz muszę znaleźć trochę amunicji. Dobra, losuję sobie. Dobra, ja sobie pójdę tutaj po skrzyneczkę. Otworzę. Dobra. Sorry za kaszel. Coś mnie znowu bierze. Dobra. No, co za szafa. Dobra, co by tu robić? Dobra, ja sobie w ogóle nie wiem, co robię. Pływać coś czy nie? Nie, dobra. Czyżby jakiś gracz? A, łatwo z nim. Co jest w ogóle? Na mnie wrażenia nie zrobił, ani hita mi nie zadał. Dobra. To ja wracam do miejsca kampy. Przyjmujemy? Dobra, przyjmujemy. Co mi tam? Ja tam idę. Są naboje do strzelby, biorę. Ale dużo kasy wydałem. W sensie jeszcze mam dużo, bo mam trzy, trzy tysiące pięćset, ale i tak dużo wydałem. Ale mam dobre E Q przynajmniej. Dobra. Pyk, splesze.
Dziwią mnie te statki. Zastanawiam się, co one tam robią. Zawsze jak na nie patrzę, to się zastanawiam, czy da się tam wejść. Bo da się je zaznaczyć. Ale czy wejść? Okej. Mm, tu nic ciekawego chyba nie ma. Ktoś mi się zaznaczył. Mm, nikt. No to idę gdzieś tutaj na środek bardziej, albo może tutaj. Czemu gdy zaznaczam samoloty, to wydaje się, że one są gdzieś nade mną, a mapa pokazuje, że są daleko. Tak dziwnie się wydaje, dziwnie. Ale dobra. Hmm, biorę losowe... P... No. Wyleciało mi z głowy słowo. Kurde, perki. Dobra. Siu. Skąd strzela? Stąd. Jezu, co za gościu. Po co ty strzelasz? Po co ty marnujesz amunicję na mnie? Żeby sobie dednąć? Czy po co? Tam jeszcze jakiś gracz jest. Dobra, to ja lecę na niego. U, bije się. Ktoś blisko. No chodź, daj mi dobić go. Dobra. No chodź tu. O. To, dobra, biorę tą zdobyczą. No. Dobra. To co, teraz lecimy do skrzy- po skrzynkę. Jeszcze kawałeczek do skrzyneczki. Ona jest gdzieś tutaj mniej więcej. A to mało. dwieście metrów już. Za sekundę tam dojdę. O, tak! Tak! Ja to chcę. Ja chcę strzelbę. Oj, sorry, przez przypadek.
Już niebieski ten. Światło. Ej, mogę tu sobie wziąć zielony miecz. Choć wolę czerwony. Czerwony super. Ja idę tam. Tu niech się ładuje, ja idę po miecz. Okej. A zielony odpychał. No dobra, zielony. Może być, może być. Wyspa kolej. Dobra, lecimy zaraz na wyspę, tylko wezmę sioba sobie. O, druga skrzynka, która się nie zaznacza na mapie. Otworzę komuś, może komuś się przyda. Siorbek, siorbek, hej siorbek, halo siorbek. Chodź do mnie, siorbek. Co, na, na wyspę lecimy i to szybko. A nie, ten odpycha. Ten go leczy. Kurde, bot się sfokusował na mnie. Eee, spokojnie, spokojnie. Tylko proszę, bez nerwów. Okej. Wyszło gładko, ale trudno. Dobry przeciwnik. Oj, nie było łatwo z nim. Nie było łatwo. Dobra, to teraz idziemy na wysepkę. Gość w ogóle chciał sojusz. Z Minecrafta przyszedł, kucał normalnie. Dobra, zabijam gościa. Chłop ma katany. Dobra, wjeżdżamy. Giniemy. I po sprawie. Ja chcę przyjść tu. Do albo skarbca tego na dole, albo przejąć tą wieżyczkę. Czy jak kto to nazywa, ja nazywam wieżyczka. No, więc dobra. Otwieramy, otwieramy. Zabudowujemy się. Ej.
O, już otwarte. Okej, tak. Jakieś złotko sobie wezmę. Potem idę na górę. Nie, strefa jest blisko. Okej. Okay. A, dużo ciekawych rzeczy nie ma chyba. A, ja to edytować nie umiem. Nikt się nie obrazi, jak tutaj przejmę sobie? Chyba nie. Przeładowane wszystko tak. Nie, strefa strasznie blisko. Nie, tu zostaję. Wypiję siorba ewentualnie. Trudno. Mam gdzieś strefę, ale szybko idzie. Dobra, ja nie, ja na razie sobie czekam. Mało zadaję, więc czekam sobie. Jest tu więcej siorbów? Hmm. Biorę tylko to. A, szybko. Gdzie jest? Tam. Jakby po dwa zadaję. Dobra, zaraz muszę też... Kurde. Może coś, coś do leczenia, proszę. Nie zmuszajcie mnie do picia siorba, którego dopiero co zdobyłem. Hmm. O kurde, zostaw mnie. Co, pijemy siorba. Trudno. Życie najważniejsze. Chodźmy na niego. Kurde, już się zabudowałem.
Masz coś do leczenia? No mów, że masz coś do leczenia. Nie, już mam fulla. A i tak daj coś do leczenia. Idziemy po mieczyk? Jak wywalę ten, to mogę? Nie mogę. Szkoda. O kurde. Aj, bo tu nie można budować. Cholipka, że ja akurat tu podszedłem. Dobra, piąte miejsce. A, za szybko mnie zabił. No dobra. Tak czy inaczej fajnie się grało. Miło, miło. O, srebro dwa. Nice, nice. Uuu, dwieście osiem procent. Statystyki, jakbyś to chciał widzieć. Likwidacji mam siedem, asyst zero. Mało likwidacji, siedem to strasznie mało. Celność trzydzieści sześć procent? Co? No, jak ktoś by chciał wiedzieć, to, to proszę bardzo. No i dobra, dziękuję za oglądanie tam. Żegnam, nara.